Dzisiejszy odcinek dedykuję mojemu koledze Artemowi i koleżance Darii, którzy mnie i Argosowi w miejscowości Leśnice bardzo pomogli.
Za to wam bardzo dziękujemy. Cześć! Witajcie na kanale Miraculous Argos Info. W tym odcinku pokażę wam szkatułkę Mistrza Fu! Gramofon prezentuje się w następujący sposób. Tuba, płyta, patyczek, który uruchamia dźwięk na płycie. I teraz muszę się bardziej troszeczkę ustawię. Mamy takie dwa przyciski czerwone. Pamiętajcie z serialu, nie wiem, czy ktoś oglądał serial, czy jeszcze nie, czy dopiero zaczyna, że jak mistrz Fu naciskał te dwa tutaj, nie wiem, czy dobrze naciskam, te dwa przyciski, otwierał się taki panel sterowania, tylko że tutaj jest mam papierowe, to nie jestem aż tak dobrym z elektroniki, żeby to robić. Więc tutaj są panel guzików. Widać. No i mistrz Fu dał kombinację. Najczęściej to była góra, dół, góra, dół. I to się zamykało. To się obracało, obracało i otwierało. Niestety ja to otwieram w ten sposób. Dobrze. I to już jest szkatułka, pokażę. Nie wiem, żeby tam się... O! Symbol strażników jest na tej szkatułce. I teraz wyjmuję. To odkładam. O, właśnie widzicie naszą nazwę firmy. Chwileczkę, drodzy widzowie, bo tutaj mam małą taką awarię. Żeby to wszystko ładnie wyglądało, jak pokażę. Ok. Szkatułka prezentuje się tak.
Tutaj mamy symbole chińskie na żółto. Te kółka są jakby rączki do szufladek. One powinny być takie wypuste. I one się tak wyciąga, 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 wyciąga. Tak. I to są, głównie jest 20 Mirakuli. Tak, 20. I każdy z nich ma swoją przegródkę. I niestety Mirakula inne nie są w tej szufladce, tylko są w głębi szkatułki, bo na tym poziomie. To później pokażę. No i mamy tak, zapraszam. Kamera zbliż, można troszeczkę podejść z kamerą. No i otwieramy. No i trzeba będzie podejść. Tutaj mamy Miraculum Pawia, broszka, Miraculum Motyla, także broszka, Miraculum Żółwia, opaska, Miraculum Pszczoły, taki malutki grzebień, Miraculum Lisa, naszyjnik z lisim ogonem, Miraculum Czarnego Kota, pierścień i Miraculum Biedronki, kolczyki. Ale żebym ja mógł założyć, albo ktokolwiek, ktokolwiek, kto nie ma przyszpilionych uszu, tak lekarsko, to to są klipsy. Że można normalnie założyć na te tutaj, o, przy uszach stajcie. Dobra. Idziemy do innych Mirakuli. Mirakula w środku. Pozostałe, te, które są na drugim planie, to takie, widzicie, plansza głównych Mirakuli odkładamy. Tu jest dziura, żebyśmy mogli wyjąć tą planszę. I to odkładamy. I okej, to Argos, możesz to przenieść coś tam?
Czekaj, no.
I mamy tak. Miraculum psa. To jest taka obroża jakby. I ona się zakłada tak. I z tego wychodzi kwami o imieniu Bark. I tam Bark, czas na łowy. Kwami wlatuje do biżuterii. I no i się tak obdarowuje posiadacza mocami. Miraculum konia. Okulary. Miraculum królika. Najpotężniejszy z Mirakuli. Kontroluje czas. Możesz wszystko zrobić. Historię zmienić w ogóle. Ingerować w przeszłość. Miraculum koguta. W takiej stronie jednej to było, że to jest koguci pazur. No i to się zakłada tak? No nie wiem, to się koguci pazur. A, zaznaczam, że wszyscy z Mirakuli zrobiliśmy osobiście, własnoręcznie. To układam tutaj. Miraculum tygrysa. Mamy takie, jest taka bransoletka, to się zakłada tutaj, tą opaskę tutaj. A te kółka, te trzy, daje się na palce. I to one są, te palce są ten, ten i ten. Co my tu jeszcze mamy? Teraz się uśmiejecie może. Miraculum bawoła. Kolczyk w nosie. Miraculum świni. Taka opaska, tylko że to nie jest opaska na rękę. Na początek myślałem, że to jest na rękę. Przyznaję się, tak. Ona jest na nogę. Miraculum smoka. Naszyjnik. I teraz kolejne. Miraculum węża. Bransoletka. Miraculum małpy. Opaska na głowę.
Miraculum myszy. Naszyjnik, tylko tutaj... A nie, okej. Naszyjnik, tak. Chwileczkę, tutaj coś... O, jest, dobra. I ostatni Miraculum. Miraculum kozy, kozie rogi. Tak to napisali. Me. W takim jednym odcinku na moim kanale widzieliście, jak założyłem wszystkie Miracula z tej szkatułki. I przypominam, widzowie, jeśli chcecie, żebym założył wszystkie Miracula ze szkatułki rdzennych Amerykanów, napiszcie mi na maila. Jeżeli będzie tych prośb, żebym założył te Miracula powyżej 10, dobra, zróbmy tak, powyżej 5, to nagram film, jak zakładam te wszystkie Miracula z szkatułki rdzennych Amerykanów.
A może potem kolejny odcinek, jak zakładasz też pierścienie. Tak, osobny odcinek. Co ty na to, Biedrofan?
Pomyślę. No i tam tutaj już wkładamy, robimy porządek. Ciężka jest praca youtubera, nie, naprawdę. Dobrze. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie lajki, komentarze. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!